Dzień dobry inwestorzy, Marek Zarzycki, Risk Reward Trader. Witam Was bardzo serdecznie w cotygodniowej analizie technicznej. Dzisiaj mamy dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i bardzo ciekawy tydzień za nami. I dzisiaj poruszymy temat złota, bo nie sposób pominąć po zeszłym tygodniu to, co się stało na rynku złota, więc krótki update dotyczący tego, dlaczego i co się tam dzieje, bo bardzo ciekawa sytuacja na rynku technicznie, ale też fundamentalnie dla złota. Krótkie przypomnienie i jedźmy z tym, co się dzieje na wykresie. Po pierwsze, należałoby zaznaczyć potrójny szczyt, o który już kilkukrotnie rysowałem na tym wykresie i on wyznacza trend boczny, w którym złoto znajduje się od dwa tysiące dwudziestego roku, czyli trzy lata, trzy pełne lata w tym momencie i cały czas nie jest w stanie wydostać się z tego rejonu. A to jest bardzo ważna informacja, bo ja uważałem, że w którymś momencie złoto musi w końcu wybić tą, tą trajektorię. I gdy zobaczyłem ostatnie sytuacje, to tak na dobrą sprawę już chciałem wcześniej zrobić, bo wydawało się, że tutaj z tego podwójnego dna złoto podąży już trajektorią wzrostową, tak się nie stało, nastąpiło wybicie i zaraz zmiana trendu i, i wybicie w tym momencie do góry. Ja przez kilka tygodni pytałem, czy ten poziom zostanie zagospodarowany. W zeszłym tygodniu tak się stało, więc napisałem do członków, że na pewno, w zasadzie stuprocentowa pewność była tego, że złoto wybije do góry, a i wybiło. Mieliśmy nowy szczyt historyczny na złocie, jeśli chodzi o indeksację w dolarze. Natomiast zaraz w zasadzie tego samego dnia, jak widzicie, po dobrych odczytach ze Stanów Zjednoczonych dotyczących, jeśli chodzi o zatrudnienia i tak dalej, dobre dane z rynku w Stanach umocniły dolara i tak na dobrą sprawę mamy jedną wielką pułapkę w tym momencie dla ceny. Dlaczego? Bo każdy, kto zawarł zlecenia w tym rejonie na kupno powyżej tych cen, w tym momencie znajduje się w pułapce, bo cena spada, a on ma pozycję na wzrosty. Jeżeli ktoś ma w tym momencie pozycję na wzrost, to są często bardzo duże pozycje, biorąc pod uwagę tak znamienity szczyt, który tutaj był wyrysowany, więc z każdym dolarem, gdzie cena spada, ktoś powiększa stratę. I teraz pytanie, ile jest w stanie wytrzymać. I jeżeli nie będzie w stanie wytrzymać, cena będzie spadała, podążała w dół, ktoś będzie musiał zamykać krótkie, zamykać długie pozycje, co oznacza, że będzie musiał otwierać krótkie pozycje, odwrotne pozycje na rynku, a cena podąży jeszcze bardziej w dół. Czy tak się stanie? Jest to bardzo ciekawe. Według mnie na razie na dwa tygodnie raczej obstawiałbym tutaj konsolidację. Po tak dużym świecy odwrócenia rzadko następuje jakaś kolejna świeca w ten sposób, która by zarysowała dalszą trajektorię. Raczej następuje konsolidacja po tak, takiej świecy, więc dwa trzy tygodnie raczej obstawiałbym, że to będziemy gdzieś widzieć te rejony około dwóch tysięcy dolarów za uncję. Więc tak to się w najbliższym czasie będzie kształtowało prawdopodobnie. Natomiast jest to mega ciekawe, co się stanie ze złotem, bo ja cały czas uważam, że złoto powinno kosztować więcej. Dlaczego tak uważam? Między innymi dlatego, że złoto, jakby popatrzeć na zindeksowanego dolara o inflację od tysiąc, od w zasadzie w całej historii świata, to najwyższy szczyt złoto miało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. I od tamtej pory, mimo że mamy ogromny wzrost nominalny na cenie, cenie dolara złota i, i te dwa tysiące sto to jest historyczny wynik, to jeżeli byśmy zindeksowali to o inflację, to okazuje się, że szczyt w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku na złocie był znacznie wyżej niż jest w tym momencie złoto, co oznacza, że jest potencjał wzrostowy dla złota dalej po to, żeby jakby tą inflację wyrównać. No i to też jest ważna informacja, że tak na dobrą sprawę historycznie i długoterminowo, bardzo długoterminowo złoto nie pozwala, nie pozwoliło tak na dobrą sprawę wygrać z inflacją. Więc to jest też ciekawa, ciekawa rzecz. Więc no, mega ciekawa sytuacja na rynku. Teraz możliwa konsolidacja, ale chcę zobaczyć, jak będzie to się, co się będzie działo z ceną przez najbliższe trzy cztery tygodnie. Prawdopodobnie do nowego roku tutaj niewiele się stanie. Tak samo jest na indeksie dolara. Dolar się zaczął umacniać, ale obstawiam, że to jeszcze nie ten rok i dopiero od stycznia dolar może znowu powrócić na taką większą ścieżkę wzrostową. Więc, a jeżeli tak się stanie, to również złoto będzie miało przed sobą trudniejszy okres, no bo jest denominowana ta para, ta, ten instrument w dolarze, czyli jeżeli dolar się umacnia, no to cena tutaj może trochę spadać. Bardzo ciekawa sytuacja na rynku. Mam nadzieję, że trochę Wam rozjaśniłem, co się tutaj dzieje. Nie patrzcie tylko i wyłącznie na to, co <laughs> piszą o tym, że tam wpływ ma, nie wiem, zapowiedź Fedu i tak dalej. Zobaczcie też, że to jest ogromny poziom oporu, który był dla ceny i często takie sytuacje się dzieją właśnie technicznie na tego typu, w tego typu miejscach. Stąd ja rzadko inwestuję, rzadko staram się otwierać właśnie pozycje na wybicia. Tutaj też takiej pozycji nie otworzyliśmy. No i okazuje się, że słusznie, bo cena w zasadzie w ciągu kolejnego dnia zawróciła. Bardzo dziękuję. Jeżeli podobają Wam się tego typu analizy, subskrybujcie, piszcie, jakie instrumenty chcecie oglądnąć i do zobaczenia za tydzień. Cześć!